Marcin Kunicki, dyrektor Szkoły Mistrzostwa Sportowego, Zespołu Szkół Mistrzostwa Sportowego. Dzisiaj ogląda juniorów w zapasach, ale to są uczniowie, to są osoby związane i też trenerzy są tutaj też związani z SMS-em. Jak szkoła, którą Marcin Kunicki dowodzi, podchodzi do tej dyscypliny tak ważnej dla Raciborza?
Jest to jedna z wiodących dyscyplin w szkole. Wiadomo, mamy trzy wiodące dyscypliny, to jest pływanie, lekka atletyka i zapasy. Tak. W tym roku być może uda się otworzyć klasę mistrzostwa sportowego z piłki nożnej. Jesteśmy na dobrej drodze. Czekamy na decyzję zarządu województwa śląskiego.
Czy SMS może wychować przyszłego następcę Ryszarda Wolnego, kolejnego olimpijczyka?
Ja myślę, że szanse zawsze są. To ciężka praca. Cieszy nas nabór do pierwszych klas szkoły podstawowej. Na dzień dzisiejszy mamy już ponad 30 podań złożonych. Ciężka praca z narybkiem od podstaw. Może kiedyś będzie drugi Ryszard Wolny.
Wraz z dyrektorem Kunickim przyszedł do pracy również pan Dawid Ercetic jako nauczyciel, jako trener. Jak sobie radzi w tej nowej roli z punktu widzenia dyrektora?
Ja nieraz powtarzałem w rozmowach z Ryśkiem Wolnym, że zazdroszczę mu tego, że fajną zmianę pokoleniową zrobił wśród trenerów, począwszy od Piotra Żarnika, Tadeusza Wankego i teraz Dawid. Naprawdę świetna praca i nie ukrywam, że marzy mi się to również w innych dyscyplinach, bo świeża krew jednak to jest i otwarcie na świat zdecydowanie, zdecydowanie daje wyniki.
W sercu Marcina Kunickiego tylko pływanie, czy jednak też pamięta te sukcesy zapaśnicze, na przykład Ryszarda Wolnego, Atlantę, 96 rok, chyba nocne oglądanie olimpiady?
Tak, nocno oglądaj olimpiady, powitanie Ryśka pod domem, pod klatką. Także no, co by nie mówić, są to piękne chwile. W tamtym roku Justyna w Tokio i myślę, że może kiedyś dochowamy się medalisty, aczkolwiek ciężko będzie, może finalisty w pływaniu. Zobaczymy.
Fajnie.